Dobra, kurwa.
Dobra, kurwa.
Ale faza!
Kurwa. Ja.
Jadę tutaj dalej, yo!
Yo, motherfucker.
Siedzę sobie u Adriana
I sączymy se browara.
Każda bania najebana.
Balujemy znów do rana.
Na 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 na.
Opierdolę dziś banana.
Patrzę w okno, fajne świnie.
Dziś wyliżę im brzoskwinie.
Idą sobie te blondynki.
Kielon w górę za ich tyłki.
Ale tu jest impra w chuj.
Sąsiad znów wywozi gnój.
Idą sobie one swają.
I mi chyba spierdalają.
Bez zbędnego pierdolenia.
Mówię wam już do widzenia.
Żartowałem, trinki winki.
Walę tyłki, walentynki.
Już doszedłem, ale spust.
Już spuściłem się na biust.
Jadę tu na dobrej bani.
Seks z dziwkami jest dość tani.
Wydasz ziomek ze trzy stówy.
I poruchasz jak dzik duży.
Trzeba kończyć już tą zwrotę,
bo sąsiad zajebał flotę.
Trzeba już kończyć chlać.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Bez zbędnego pierdolenia.
Dzisiaj mówię do widzenia.
Nara.